Wyobraźcie sobie taką sytuację, że klient wchodzi do sklepu. Po co on tam wszedł? Żeby coś kupić.
Pogląd.
Żeby pooglądać.
Otrzymać poradę jakąś.
Hmm? No, żeby się schronić przed deszczem, wiadomo, jak jest, pada na dworze, nie? Żeby się poklimatyzować, jak jest lato. Nie? Po to też wchodzi. Ale tak generalnie to klient wchodzi do sklepu w jednym konkretnym celu. Potrzebę zaspokoić, tak. A zaspokoi potrzebę poprzez? Poprzez zakup. Dokładnie tak. Więc klient wchodzi do sklepu, żeby kupić, moje drogie. Żeby kupić. Nie pooglądać. Bo pooglądanie to może być taki pośredni krok. No patrzcie. Jest klient. Klient. Ma jakąś tam potrzebę. Urodziła mu się w głowie potrzeba. Na przykład jaka potrzeba się klientkom rodzi w głowie, że co by chciały ze sobą zrobić, tak?
Wyglądać.
Upie... No dokładnie. No właśnie, ostatnio klient, któraś z was z nim rozmawiała i pyta się, no a to o ile lat ten krem odmłodzi? <laughs> A niech pan się nie spodziewa, że to będzie wiek, nie przedszkolny, jakby to powiedziałyście? Niech pan się nie spodziewa, że to będzie spektakularna zmiana, coś takiego. A klient mówi, no, żeby tylko żeby żonie emerytury nie zabrali. Tak.
A to ten sam pan od tego
To ten sam chyba był, nie? Tak. Tak, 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 tak. No dobrze, klientka ma potrzebę, tak? Chce się upiększyć. Chce się upiększyć, tak? A więc wpada jej do głowy pomysł, kurde, chciałabym się upiększyć, chciałabym pięknie wyglądać lepiej, mężowi się podobać, chciałabym sobie poprawić cerę i tak dalej, i tak dalej. Zaczyna się interesować tym. Mówi, to co bym mogła użyć, może zaczyna czytać, może zaczyna się pytać swoich koleżanek, może wchodzi do internetu, wchodzi na jakieś forum, albo chwyta za telefon i dzwoni do was. I pyta, proszę coś mi doradzić, na cerę, mam taką, śmaką i owaką. A więc coś robi, podejmuje jakąś aktywność. Po podjęciu tej aktywności ona się jeszcze nie upiększyła. Ona na razie się dowiedziała, co musi zrobić dalej. Więc kolejnym krokiem jest kupno. I wy bardzo często jesteście w tym momencie. Klientka już potrzebę poczuła w głowie, lampka jej się zapaliła, wykonuje telefon do was. Albo wchodzi na stronę waszą i czyta. I teraz wy jesteście w tym momencie. I to, co możecie zrobić, to możecie klientkę skłonić do zakupu podczas tej rozmowy telefonicznej z nią, albo możecie nic nie zrobić. W efekcie opóźnicie zakup, albo narazicie się na to, że klientka kupi gdzieś indziej po prostu. Więc ta klientka, która do was dzwoni, ona już podjęła drugi krok, tą aktywność. Ona już coś chce się dowiedzieć. I jeśli teraz jej delikatnie zasugerujecie, że skoro już się pani dowiedziała tego, co pani chce, no to ja mogę pani dzisiaj taki produkt wysłać. Mamy akurat fajną cenę na niego, bo to jest tylko sto czterdzieści dziewięć złotych. Wystarczy, że poda mi pani adres, na jaki mam to wysłać.
I mamy ją w kieszeni.
Czy ja jestem nachalny w tym momencie, mówiąc to? Nie? Czy jestem sprzedawcą, który dopycha butem? A czy jest to takie delikatne zasugerowanie, że dzieli ją od zakupu tyle?
Nie, to trzeba jej zasugerować i powiedzieć, że ona zrobiła słusznie, bo zrobiła słusznie, zgłaszając się do nas po ten krem, bo on jest super, świetny, dobrze pani wybrała jak najbardziej.
Dokładnie, bardzo dobrze. Trzeba ją upewnić w tym, że zrobiła dobry krok. Będę co jakiś czas wam podawał pewne przykłady, jak ja bym to robił, ok? Przez całe szkolenia. Więc co ja bym zrobił na przykład w tym momencie? No świetnie, że pani do mnie zadzwoniła, bo akurat ten krem, o który pani pyta, to jest rewelacyjny w tym momencie, klientki bardzo często go kupują, to jest najczęściej sprzedawany krem, jeśli chodzi o tą, powiedzmy, nie wiem jak to nazwać, potrzebę, czy, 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 czy o cerę. Jeśli chce pani poprawić cerę, to to jest najlepszy krem. I wystarczy, że poda pani, pani mi swoje dane, ja mogę taki krem dzisiaj do pani wysłać, przesyłka będzie darmowa. To co, chciałaby pani?
Nie, żeby chciała.
Prosto, delikatnie, krótko. Słuchajcie, nawet sobie nie wyobrażacie, słuchałem waszej rozmowy i przynajmniej w trzech przypadkach, a przesłuchałem rozmów każdej z was około, ja wiem, sześć, no to mamy trzy, cztery, no to jest właśnie cztery rozmowy. W trzech przypadkach. No, wydawałoby się niedużo, dziesięć procent, jedenaście procent. Ale w trzech przypadkach klientki były gotowe kupić w trakcie tej rozmowy. Wystarczyło im powiedzieć, no to dobrze, to ja mogę taki te krem dla pani dzisiaj spakować, gdzie mam go wysłać? Wystarczyło takie zdanie powiedzieć. Albo wystarczyło powiedzieć, widzę, że się pani podoba ten krem, wiele klientek z niego korzysta, to może chce go pani wypróbować. Nie nachalnie, tylko delikatnie zachęcić. A wy tego nie zrobiłyście z różnych powodów. No albo nie wiedziałyście, że tak można, albo bałyście się, że to będzie nachalne, albo nie wyczułyście momentu, że warto by było teraz to zrobić. Różne powody, nie wchodźmy w to. Ale jeśli tylko będziecie takie delikatne sugestie stosować w rozmowie, to gwarantuję wam, że sprzedaż wam podskoczy i to nie o dziesięć procent. Myślę, że przynajmniej o trzydzieści procent. Do tego dojdziemy. Po dwóch dniach naprawdę będziecie wiedzieć, jak to robić. Więc jak teraz jeszcze na mnie patrzycie i mówicie, no fajnie by było, gdyby tak było, no ale to tak się nie da, to po dwóch dniach, to po dwóch dniach yy, powiecie coś innego.
Wiedzieć, nie?
Z tego slajdu co trzeba zapamiętać? Klient dzwoni do was, żeby kupić. Żeby kupić. A wy jesteście od tego, żeby mu sprzedać. Nie od tego, żeby mu doradzić, tylko i zostawić go z poradą. No bo to jest sprzedawanie tanio skóry. Słuchajcie, no ja udzielam na przykład konsultacji. Konsultacji na temat tego, jak zarządzać zespołami. No i teraz mam bardzo dużą wiedzę na ten temat i wyobraźcie sobie, że mam tą wiedzę i na przykład dzielę się nią zupełnie za darmo. Czyli ktoś do mnie przychodzi i mówi: Karol, powiedz mi, jak mam to zrobić. Mówię, no to chodź, siadaj, tutaj kawkę się napijemy, czekoladkę, herbatkę i przez dwie godziny gadamy i ja mu opowiadam, jak on ma to zrobić. Po czym on wychodzi, o super, dzięki, ale fajna wiedza, to teraz już wiem, jak to zrobić. Ja się nagadałem, dwie godziny swojego czasu poświęciłem. Gdybym miał takich klientów pięciu dziennie, to jest dziesięć godzin. I co? Przyjdę do domu i co powiem żonie, co powiem dziecku? Słuchajcie, dzisiaj tatuś nie przyniósł żadnych pieniążków, ale pomógł pięciu ludziom. Więc dzisiaj najemy się miłością. No nie. Ten świat jest tak skonstruowany, że dzisiaj zarabia się na swojej wiedzy. Zarabia się. I wy też jesteście ekspertkami w tym, co robicie. No bo klient po to do was dzwoni, on traktuje was jako eksperta, autorytet, jako osobę, która mu pomoże, doradzi. Ale jeśli swoją aktywność ograniczycie tylko do doradzenia mu, bez wzięcia zapłaty za swoją poradę, no to bardzo tanio sprzedacie swoją skórę. Bo w takiej dłuższej perspektywie wasza firma może nie zarabiać, jeśli wy tylko będziecie doradzać, a nie sprzedawać. Dzisiaj pewnie nie ma takiego ryzyka, ale pomyślcie, co by było, gdyby to się działo non-stop i przez kilka lat. I tylko byście na przykład bazowały na tym, że klient zadzwoni i sam zamówi. A wy byście tylko mu doradzały bez proszenia go o zamówienie. Nie byłoby to dobre. Dzisiaj jak ktoś ma wiedzę, to na tej wiedzy zarabia. A wy możecie zarabiać na tej wiedzy właśnie poprzez doradzanie i powiedzenie, no dobrze, teraz skoro pani pomogłem, no to proszę ode mnie kupić. Oczywiście innymi słowami, żeby to było przyjazne dla niej. Ale do tego to się sprowadza. Ok? Niezależnie od tego, co robicie. Bo może kiedyś w przyszłości będziecie robić coś innego. Może będziecie miały jakąś swoją firmę, może będziecie pracować w innej branży. Różnie się losy życia układają. I zawsze musicie pamiętać, że cokolwiek nie robisz, to ty masz zarabiać na swojej wiedzy, na swojej głowie. Na tym, co wiesz. A pracując w tej branży, naprawdę stajecie się ekspertkami. I możecie na tym zarabiać i zarabiajcie na tym.